trzy procent zapotrzebowania Polski na energię elektryczną będzie płynęło z tej farmy. Proces technologiczny dotyczący farm rozwija się i być może będzie możliwość tak zwanego repoweringu, czyli zmiany napędu na jeszcze mocniejszą. Z tej farmy konkretnej, niezależnie od tego, że będziemy budowali nowe farmy. W tym roku powinna rozpocząć się kolejna aukcja na farmy wiatrowe. Przygotowujemy się do tego. Baltic East posiada już decyzję o przyłączu i czekamy na zakończenie decyzji środowiskowej. Jeśli ona będzie wydana jeszcze przed aukcją, to przystąpimy do aukcji. Zielony kierunek to jest kierunek dla całego świata, dla Europy i jak patrzymy na zmiany klimatyczne, no to wydaje się, że nie ma od tego odwrotu.
Jest to ogromne osiągnięcie w skali kraju. Popłynie prąd w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku z polskiej pierwszej farmy wiatrowej morskiej. Wspólnie z naszym partnerem Northland Power dokonujemy historycznej chwili. siedemdziesiąt sześć turbin zlokalizowanych dwadzieścia trzy kilometry od brzegu będzie dostarczało trzy procent zapotrzebowania energii. To jest około półtora miliona gospodarstw domowych. Naprawdę cieszymy się z tego i uważamy, że kolejne projekty będą mogły czerpać z naszych doświadczeń. To będzie przyszłość i kolejne projekty są w fazie developmentu i będą realizowane w przyszłości.